Hej kochani, witam Was w nowym filmie. Jestem łysa. Nie no, żartuję, nie jestem łysa, jestem w kitku. Ale jestem żartownisiem. Siedzę sobie w domu w szlafroku i tak jakoś nie miałam kompletnie ani siły, ani nie planowałam teraz nagrywać tego filmu, ale doszłam do wniosku, że jak teraz go nie nagram, to ja go nigdy nie nagram. Wiem, że wyglądam koszmarnie i wiem, że jestem totalnym nieogarem, ale ostatnio cały czas e, pracuję, ciężko pracuję, nie mam czasu nic dla Was nagrać. E, nawet jeśli sobie coś zaplanuję, to za chwilę umawia się do mnie jakaś klientka na paznokcie czy coś i ja nie jestem w stanie, dlatego kręcę ten film teraz. Będzie to żaden konkretny film. Chciałabym Was przede wszystkim przeprosić, że nie ma długo coverów, ale nie mam teraz możliwości nagrywać, bo obok mnie są robione remonty, hałasują, wiercą, budzą mnie. A mimo wszystko nie mam teraz czasu, będę miała teraz egzaminy zawodowe, chciałabym jeszcze nakręcić specjal na dwa latka, ale nie wiem, czy wyrobię się na ósmego, prawdopodobnie nie zdążę do niedzieli, bo po prostu mam za dużo na głowie. Teraz jeszcze mam dużo pracy, jutro mam dwie klientki, pojutrze mam dwie klientki. Ech, tak, że no nie mam takiej możliwości za bardzo. I co jeszcze? Właśnie. Zapomniałam o najważniejszym. Chciałam Was poprosić, abyście wchodzili na mój kanał z grami. Tutaj jest kanał z grami, gdzieś tutaj wstawiam linka, podlinkuję Wam. I o co chodzi? Teoretycznie widać na moich wszystkich załącznikach, że mam kanał z grami. Aczkolwiek mówiłam o nim w filmie tylko i wyłącznie na filmie na tysiąc widzów, więc w sumie było wtedy ponad dwa tysiące osób mniej. I też nie ukrywam, że nie każdy patrzy na moje, na mój główny kanał i może nie zauważyć tego w linkach. Także jeśli lubisz oglądać gry, to serdecznie zapraszam do zasubskrybowania drugiego kanału, ponieważ jest tam Was strasznie mało, bardzo mało. I strasznie mnie to mimo wszystko dręczy. Nie tyle co dręczy, ale jednak fajnie by było, gdybyście się zainteresowali również drugim kanałem. Jeśli lubicie gry, nikogo oczywiście nie zmuszam. W każdym bądź razie co jeszcze? Teraz na YouTubie, już mnie ręka boli od tego trzymania. Teraz na YouTubie się trochę zmienia. A mianowicie, już sobie pomazałam włosy, widzicie? Robiłam paznokcie. Mniejsza. Na YouTubie się teraz trochę zmienia i słyszałam, naszły mnie słuchy, że mają usuwać subskrypcje osób, które nie zaznaczą tak jak zwanego dzwoneczka przy subskrypcji. Jest to taki dzwoneczek narysowany, wystarczy w niego kliknąć i zatwierdzić. Wtedy będziecie dostawać wszystkie powiadomienia na temat moich filmów i jeśli coś upublicznię, nic Was nie ominie, po prostu dostaniecie powiadomienie, że dodałam film. Myślę, że będzie to o wiele lepsze rozwiązanie, bo wiele z Was skarży mi się, że nie wiedziało, że dodałam film, ponieważ nie widzieli tego powiadomienia. Także bardzo Was proszę, abyście zaznaczyli ten dzwoneczek, a jeśli jesteś tu nowy, to zapraszam do subskrypcji oraz również do zaznaczenia dzwoneczka, bo szkoda by jednak było, gdyby te trzy tysiące zamieniło się nagle w stówkę albo jeszcze gorzej. Także jeśli to słyszysz, to zachęcam do kliknięcia w dzwoneczek. I co? Teraz jeszcze czeka mnie dużo pracy, ale myślę, że od, <sighs> od siedemnastego stycznia mam, można powiedzieć, że wolne, ponieważ będę jakby już powoli zaczynać ferie, gdyż czternastego w sobotę mam studniówkę. Chciałabym nakręcić na nią jakiś film, um, Get Ready With Me czy coś w tym stylu, ale nie wiem, czy będzie mi się w ogóle chciało, czy będę miała na to czas, czy jak zwykle nie będę robić wszystkiego na ostatnią chwilę, ale jeśli się uda, to może spróbuję coś nagrać. Ogólnie dużo filmów mam dla Was w planie nagrać, ale cały czas nie mam czasu i możliwości. Także trzymajcie za mnie kciuki, żeby wszystko się udało. No i co, zapraszam Was do tego, żebyście subskrybowali kanał z grami. Jeśli nie działają Wam linki na filmie, to wszystkie linki będą w opisie. I mam nadzieję, do zobaczenia jak najszybciej. Buziaczki i pa pa!